No to cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Partie Dawnych Mistrzów. Dzisiaj, jak widzicie, przenosimy się do roku tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego. Zobaczymy sobie partię z meczu pomiędzy Saint Amant, zawodnik z Francji, oraz Staunton, zawodnik Anglii, więc ponownie jest to batalia między Francją a Anglią, podobnie jak w pierwszym odcinku, kiedy oglądaliśmy partię pomiędzy McDonnellem a La Bourdonnais. Tamci zawodnicy dosyć młodo zmarli, taka smutna prawda rzeczywistość. Życie szachistów w tamtych czasach nie było łatwe, do dzisiaj nie jest. Natomiast McDonnell zmarł w wieku trzydziestu siedmiu lat, słuchajcie, w roku tysiąc osiemset trzydziestym piątym, natomiast La Bourdonnais w wieku pięćdziesięciu pięciu lat zmarł w roku tysiąc osiemset czterdziestym, więc po śmierci tamtych zawodników w roku tysiąc osiemset czterdziestym trzecim udało się zorganiz-, zorganizować taki kolejny mecz, który miał wyłonić najsilniejszego szachistę wtedy na świecie. Mamy też tutaj taki obrazek, ten mecz był rozgrywany w takiej kawiarni, wprowadzający w klimat. Jak to wtedy wyglądało? Słuchajcie, tam oni tam siedzą, mam nadzieję, że to widzicie, na, naokoło publiczność zgromadzona, dopingująca, pewnie po cichu. Natomiast te partie trwały wtedy bardzo, bardzo długo. Tam niektórzy siedzą troszeczkę znudzeni, niektórzy czytają gazety z tych kibiców, ale te partie po-, potrafiły trwać od ośmiu do czternastu godzin. Nie mieli wtedy zegara szachowego. No, dobra. Po lewej Saint Amant to był taki zawodnik, który z tej szkoły atakującej, on poświęcał, dążył za wszelką cenę do ataku. Tak się wtedy najczęściej grało w szachy, natomiast po, zawodnik po prawej stronie Staunton był takim pierwszym, który wprowadził takie poprawne granie w szachy pozycyjnie, żeby to się wszystko zgadzało. I zobaczymy sobie pierwszą partię ich meczu, który, jak widzicie w tabelce, był dosyć jedno, jednostronny. Już po ośmiu rundach Staunton prowadził siedem i pół do pół. Zobaczymy pierwszą rundę z tego meczu, która jeszcze no, przy wyrównanym wyniku miała pewnie jakieś smaczki. Dobra, przechodzimy do partii. Przypomnę tylko, że w tych moich analizach nie używam silnika komputerowego, więc oni nie mogli, to co ja będę sobie pomagał. Więc jeżeli znajdziecie jakiś, jakiś mój błąd, coś powiem nie tak, piszcie śmiało w komentarzu. Nie będę się gniewał, a wręcz nawet ja się cieszę, jak ktoś mi wytyka błędy na filmiku, bo znaczy, że filmik był porządnie, dokładnie oglądany. Do tego zachęcam. Słuchajcie, w tej partii Saint Amant białymi, Staunton będzie grał czarnymi. Posunięcie E cztery przez białe, posunięcie C pięć, czyli drugi raz mamy obronę sycylijską. Dobrze, wy-, dobrze wybrany debiut. Białe grają posunięcie F cztery, atak McDonnella, tak to się obecnie nazywa. Nie wiem, czy to się nazywało wtedy też tak. Natomiast wiemy już przynajmniej, kto to był ten McDonnell. Partia, odsyłam do partii numer jeden. Staunton wybiera posunięcie E sześć, czyli jak najbardziej współcześnie, obecnie też się tak grywa. Biały wyprowadzają skoczka, czarny wyprowadzają skoczka. Nie jest to żadna niespodzianka. Na początku gry rozwijamy figury. Biały teraz idzie pionkiem na pole C trzy, czyli ten ruch tak, z jednej strony dziwnie, bo nie wyprowadził sobie skoczka na takie swoje ulubione skoczkowe pole, natomiast ten ruch na pewno białe grają po to, żeby przygotować posunięcie D cztery, chociaż to jeszcze za chwilę się okaże, bo pewnie może też jeszcze pójść pionkiem na pole D trzy. Taki pionek też odbiera skoczkowi pola, że teraz ten skoczek nie może się pokazać ani tu, ani tu, bo zostanie sprzątnięty. Dobra, czarne grają posunięcie D pięć, pionki walczą o centrum, figury rozwijamy, jesteśmy na początku gry. Pojawia się napięcie między pionkami, niedawno omawiałem, tu zaczęło się od obrony sycylijskiej, natomiast niedawno na kanale szachowym omawiałem takie debiuty jak obrona francuska, obrona Caro-Kann. Tam też jest podobny układ pionków na szachownicy, bardzo często się zdarza i teraz jakby białe wybierają mm, sposób, wyjaśniają tą sytuację, napięcie między pionkami w ten sposób, że sobie tu zapycha i zamyka, blokuje to centrum. Czarny skoczek, popatrzcie, znowu nie ma swojego ulubionego skoczkowego pola, więc idzie sobie na pole H sześć. Znamy popularną szachową zasadę, skoczki na boku są złe, skoczków na boki szachowniców nie rozwijamy, nie chcemy ich tam, chyba że jest jakiś powód. A tutaj powodem jest to, że skoczek ma bardzo fajne pole F pięć, tam będzie chciał się znaleźć. A patrzcie, ten znowu idzie skoczkiem na bandę. Ale gdzie on chce się znaleźć? Pewnie na polu C dwa. Skoczki na bandzie nie chcą długo stać, nie lubią. Czarny wyprowadza gońca, biały od razu przestawia sobie tego skoczka na pole C dwa i czarny gra posunięcie F pięć, no to już jest konkretny ruch. Jest to takie wysłanie kolejnego pionka do walki o centrum. Pojawia się możliwość bicia w przelocie, trzeba podjąć teraz bardzo ważną decyzję białymi, bo albo zbijemy teraz i otworzymy trochę tą pozycję, gdyby było zbicie, nie będzie zbicia. To pewnie czarne by chciałyby odbić gońcem. No i tak, czarne mają trzy figurki wyprowadzone. Tu pojawiło się jakieś pole dla białych figur, natomiast nie będzie tam tak łatwo wejść, bo tutaj jest dwóch strażników. No i białe tego nie chciały, oceniły, że ta pozycja im się nie podoba, ale skoro nie zbił, no to tutaj na środku szachownicy powstanie duża, duża blokada i zagrał posunięcie D cztery. Czyli taki, taki zablokowany klocek nam tu powstaje na środku szachownicy. Zablokowany środek szachownicy, wtedy najczęściej walka przenosi się gdzieś na skrzydła, na boki. Zobaczymy, jak będzie w tej partii. Czarne robią roszadę, białe wyprowadzają gońca. Czarne wyprowadzają gońca. Takie ruchy często są lekceważone, a, a w, z uwagi na to, że wydaje się ludziom, że ten goniec tutaj i tak tu nic nie robił, tu nic nie robił. Natomiast to, słuchajcie, to coś robi, to wyprowadza figurę. Jeżeli zaraz tutaj będzie jakaś bitka między tymi pionkami, to na polu C osiem nie ma już gońca, bo będzie miała możliwość wejścia tam wieża na otwartą linię. Biały robi roszadę. Aha, wieża od razu idzie na pole C osiem, czyli czarnymi Staunton wszystkie figurki już rozwinął, dziesiąty ruch, natomiast białym jeszcze brakuje tutaj gońca i wieży w grze, natomiast gra posunięcie król H jeden. Czasami się tak robi, żeby zejść z tej, z tego skosu, z tej przekątnej diagonali, zwłaszcza jeżeli nie ma tu już pionka na polu F, który poszedł do przodu. Tak się to często nazywa profilaktyczny ruch. Na wszelki wypadek chowamy trochę bardziej króla, żeby jakiegoś kuku nam przeciwnik nie zrobił. Czarne biją, białe odbijają, pionek za pionka.
Raczej taka standardowa wymiana. Skoczek na bandzie nie chce stać. Pewnie myślelibyśmy hura do ataku na niego, natomiast Staunton gra, patrzcie, skoczek na F siedem, do tyłu idzie. Po co ten skoczek tu idzie, to już jest zagadka, ponieważ tu nie może, tu nie może, tu nie może. Natomiast widocznie nie chciał go zostawić na bandzie. Gdyby szedł tutaj, to ten skoczek no też tu nie może, tu nie może. Zostanie wygoniony, pogoniony. Tak chyba gra, to jest właśnie chyba to pozycyjne granie w szachy, którego kiedyś trzeba by się nauczyć. Żeby wszystkie figury stały sobie na dobrych polach. Czarne nie mają żadnego słabości, nie, żadnej słabości, nie ma nic, do czego można by się przyczepić. Skoczek nie chciał stać na bandzie. Patrzymy dalej. Białe zagrały posunięcie wieża G jeden. I tu już pojawia się pewna myśl. Wiadomo już, dlaczego białe zagrały królem na H jeden, żeby zrobić miejsce dla wieży, a po co zagrały wieżą tutaj, ponieważ planują prawdopodobnie zagranie G cztery i pójdzie do ataku. Natomiast słuchajcie, tutaj jeszcze widzę, że te figury są nierozwinięte, nie? Zobaczymy. Jest to atak. No właśnie, to jest to, że ten Saint Amant, on był z tej szkoły, gdzie masz atakować, nie? Co z tego, że figury są nie, nierozwinięte, trzeba otworzyć li-, linię i zamatować przeciwnika. Ale czy to się uda z dobrym przeciwnikiem? Patrzymy. Czarny gra król H osiem, czyli już co też albo sobie robi miejsce dla wieży, żeby tutaj blokować, albo schodzi po prostu z tego ataku, który tutaj biały próbuje zrobić. Biały gra posunięcie G cztery. Zgodnie z planem nie rozwijam figur. Tak brzmi ten plan. Nie, plan brzmi atakujemy, próbuję otworzyć linię. No i teraz czarny musi podjąć, znowu czarne muszą podjąć decyzję, czy to bić, czy to zostawić. Partii czarne zbiją. Na, na pewno czarne nie chciałyby, gdyby czarne zagrały jakiś byle jaki róg tam sobie zrobię na drugiej stronie szachownicy. Czarne nie chciały doprowadzić do tego, że białe zbiją i czarne muszą odbić. To jest niefajne dla czarnych, ponieważ tu zostaje ta otwarta linia i tu zostanie taki bardzo mocny, broniony, wolny pionek, który będzie nieprzyjemny dla czarnych. Więc czarne w partii zbiją, natomiast być może można było też zagrać takie posunięcie, żeby na wypadek bicia odbić sobie tutaj mm, pionkiem, gdyby może nie chciały, żeby szedł tu do przodu, a może po prostu bicie jest lepszą redakcją tego, co chcę osiągnąć, bo po prostu zbijamy tego pionka, tak będzie w partii. Białe odbijają i teraz Staunton wraca tym skoczkiem na H sześć, więc przedtem wróć, poszedł na F siedem, teraz wraca tam i z powrotem, ale pozycja się zmieniła. I teraz skoczek będzie bardzo miał bardzo fajne pole na F pięć, skąd żaden pionek go nie wygoni, skąd robi się jakiś nacisk na centralnego pionka. Natomiast trzeba pilnować, żeby tutaj po linii nie było jakiegoś ataku. Wieża idzie na G trzy. To mi wygląda trochę dziwnie, no bo przed chwilą od razu moja pierwsza myśl jest taka, że ten skoczek idąc tutaj znowu zaatakuje wieżę. Po co wieża zostaje na trzeciej linii? Mogła wracać gdzieś bardziej do tyłu, ale może chodzi o to, że on już planuje, przewiduje, że chce tu mieć tutaj trzy figury ciężkie na tej linii G, ale czy to jest możliwe do wykonania?
Ok, czarny nie gra tutaj skoczkiem, tylko najpierw poprawia figury. To jest to pozycyjne granie w szachy, słuchajcie, że on dba o każdą figurę. Patrzcie, my byśmy się pewnie od razu rzucili skoczkiem tutaj, nie? A taki Staunton widzi słabego gońca, widzi ruch, żeby go poprawić. Gra goniec E osiem. Goniec sobie wyjdzie, nie będzie tam siedział ukiszony jak ogórek, tylko wychodzi sobie pograć w szachy z innymi figurkami. Goniec na D trzy. Dobra, celujemy w króla. Daje się ok, logiczne. No jeżeli wejdzie tutaj skoczek, to zawsze może będziemy chcieli go sprzątnąć, ale ciągle to tutaj stoi i nie jest rozwijane. Goniec idzie na H pięć, tak jak myśleliśmy, tak? Ja myślałem. Wychodzi tym gońcem, ale wy też myślicie, na pewno pilnujcie mnie, żebym czegoś złego nie pokazał. Hetman idzie na pole G jeden, tworzy groźbę, że już tam chce zbić, a on się tym nie przejmuje. No to znowu jest... Aha, nie ma groźby. Czar białe nie mogą bić, bo tutaj wisi ten skoczek. To jest to, że jak figury są dobrze ustawione, to one dla nas potem fajnie pracują. Ja chciałem wykorzystać tempo, napaść tą wieżę skoczkiem, natomiast Staunton robi to pewnie lepiej, bo używa tutaj gońca do ataku na wieżę. No i teraz tak, kto tu atakuje w ogóle, można by się zastanowić teraz, bo czarne figury też pojawiły się nagle na skrzydle królewskim. Te figury czarnych, raz, dwa, trzy, cztery, pięciu zawodników bierze udział w grze na skrzydle królewskim, a białe mają raz, dwa, trzy, czterech zawodników, jakby trochę mniej. Te skoczki się tak jakby równoważą, nie? Bo po, czarny skoczek napada tego pionka, biały tutaj broni. Ta wieża jest raczej lepsza niż ta wieża, która jeszcze nic nie robi. Ale główny ciężar walki na skrzydle królewskim. Wieża jest pod atakiem. Aha, wieża nie ucieka, tylko już widzę po zapisie, że on tutaj zbije po prostu. No bo wieża musi, musi, gdyby miała uciekać, to musiałaby pójść tutaj. Widocznie nie chciała pójść tutaj. Musi ciągle pilnować tego skoczka. Gdyby poszła tutaj, ma jakieś coś tam na celowniku, ale czy czarne muszą się tego bać? Muszą się tego bać, bo teraz tutaj mamy dwa ataki na gońca. Być może wtedy czarne by tutaj zbiły. Musielibyśmy odbić i gramy dalej. Pozycja wydaje się wyrównana, chociaż nie widzę ciągle, żeby, żeby białe miały jakiś niebezpieczny atak. W partii on zbił tutaj, no to chyba lepsze faktycznie, bo zostaje nacisk na tego pionka G siedem, natomiast kiedy czarne zbiły tutaj, to białe ciągle nie mogą bić tutaj, ponieważ goniec wyszedł. To myślę, że był kluczowy manewr, słuchajcie, wyjście tym gońcem, żeby brał udział w grze. Dlatego białe grają skoczek na E jeden. Chyba dlatego biorą pod kontrolę to pole i znowu chcą zbić tam. W tym momencie. Pilnują przed się przed tym gońcem, no ale ciągle te figury nie grają. Ruch skoczkiem do tyłu. Ale jak to jest, że jak on zbije tu, to on zbije tu. No i tu już wchodzimy na taki etap, gdzie trzeba byłoby liczyć warianty. Bez liczenia wariantów, co jest błędem w szachach, wydawałoby się, że lepiej byłoby rozwijać figury. Niech goniec tu obroni i zawołamy gdzieś wieżę do pomocy, nie? Ale być może wtedy ten skoczek, co tu? Napada nam tego gońca?
Jednak żeby atak był mocny, trzeba najpierw rozwinąć figury. Popatrzmy na partię. Skoczek na E jeden. Mm, zagrały białe do tyłu, a czarne grają skoczek na B cztery. No to to już jest ładny obrazek, to mi się podoba. To teraz w tym momencie widać, mam nadzieję, że widzicie tą różnicę między figurami, że jednak te czarne figury są faktycznie wszystkie, jakoś tak wszystkie coś robią. Wszystkie pracują, mają zajęcie, natomiast białe figury tak naprawdę stoją na ostatniej linii. No ten goniec fajny, no ale tu już jest na celowniku. Tu budował atak, chciał coś zrobić. Ale co, teraz znowu nie można bić? No znowu nie można bić, bo będzie nastąpi bicie, nie takie, bicie, odbicie i znowu ten goniec tutaj się dostanie. No i teraz wreszcie gra goniec na D dwa, dwudziesty pierwszy ruch, wyprowadzanie, wyprowadzenie ostatniej lekkiej figury. I chyba się okaże, że to jest jednak w szachach za późno. Trzeba te figurki rozwijać szybciej. Goniec napadł na skoczka. Skoczek nie zamierza się cofać, zrobił ciach. Białe biją wieżą. Dobra, moja pierwsza myśl, skoczkiem. Skoczki na bandzie są złe, ale skoczek pilnuje tego pola. Dobra, zbił wieżą. Gdyby zbił skoczkiem, może wtedy wchodzi ten tutaj z tempem. Znowu na tą wieżę, która musi uciekać. Białe biją wieżą. Czarny gra goniec na G sześć. Ten goniec robi robotę. No i tu już jest, to już jest źle. To już wygląda, że jest naprawdę źle z białymi, bo ten goniec się teraz tutaj dostanie, a tego się już nie da powstrzymać. Chyba. Biały gra posunięcie hetman na G trzy, czyli ok. Czyli zwalnia pole dla króla na wypadek tego szacha i proponuje tu wymianę hetmanów. Natomiast czarne już nie zamierzają wymieniać figur. Czarne poczuły krew, czarne idą do ataku. Nie wymienia figur, wieża jest podbiciem, więc wieża musi uciekać. Idzie sobie na B trzy. No i co wyszło z ataku białych po linii G? Co wyszło z tego planu wieża G jeden, G cztery? Wyszły z tego kłopoty. Słuchajcie, jeżeli atak jest źle przygotowany, to kończy się kłopotami. Taki chyba będzie morał tej partii. Jednak najpierw rozwijamy figury, ale to już mówiłem, więc patrzymy dalej. Wieża na B trzy napadła na pionka, tak? Ojej, ale ten się nie przyjmuje. Po co mi pionek, jak on tu? Teraz to, patrzcie, czarne mają atak. Miały atakować białe, czarne mają atak. Gdyby wieża zbiła pionka, co się stanie? Nie będzie tak w partii. No ale próbujemy myśleć samodzielnie. Pewnie jakiś szach, tylko muszę uważać, żeby tu zaraz mata nie podwalił. Gdyby ten król się odsunął, podoba mi się wejście tutaj, w obronie się od mata, napadam na hetmana, idę do ataku, ale tak naprawdę końca jeszcze nie widzę. Końca w sensie, jak tu wykończyć tego białego króla. Mogę teraz zbić tutaj, wtedy dostanę tego mata, to nie chcę. Ja bym, ja teraz myślę, pewnie bym się ruszył tutaj, żeby, żeby mieć spokój z tym mm, polem. Szukam gdzieś jakiegoś wjazdu dla tej wieży, ale nie mogę się tu nigdzie dostać. Może coś tu jest, może ja nie widzę. Znajdźcie wy, napiszcie mi w komentarzu, jak tutaj czarnymi wykończyć białych.
Gdyby odważyły się, ośmieliły zbić tego pionka. A może po prostu podobnie jak będzie w partii, bo w partii będzie tak, patrzcie, po hetmanie E trzy czarny zagrał szacha tutaj, którego nie widziałem. Więc jeszcze raz sobie popatrzę, może po prostu po tym tu jest koniec gry. Aha, a ja tu myślę. No dobra, pewnie widzieliście, co? Po zasłonce wchodzi goniec i jest koniec gry. Czyli nie można bić tego pionka. Yy, ale ja nie widziałem. No i co? Patrzymy dalej. Hetman na E trzy poszedł, hetman tu, ale co się teraz zmieniło? Znowu będzie koniec gry. On się zasłonił, to się nic, nic się nie zmienia przecież. Gdzie goniec? Aha, teraz wieża została tutaj, jest, patrzę na to pole, więc myślałem, że pójdzie skoczkiem, a on poszedł wieżą. No ale tu już są straty materialne, cokolwiek by białe nie zrobiły, to tracą i to sporo, no bo tutaj są już bez wieży całej, to już bach, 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 czarne zdobyły wieżę. Ten goniec zrobił niesamowitą robotę, to jeszcze powiemy na koniec. Natomiast tutaj o dziwo białe się jeszcze, przepraszam, nie w tą stronę, do przodu idziemy. Hetman na G dwa. Nastąpiła wymiana hetmanów i tutaj to, co mnie najbardziej dziwi, że ta partia jeszcze jest kontynuowana, ale w poprzedniej też tak było, nie? Z tego co pamiętam, że nie chcieli się tak łatwo, szybko poddawać w tamtych czasach. Białe mają wieżę mniej, natomiast jeszcze kilka posunięć jest zagranych. Wieża na F cztery, król na G trzy, wieża bije, no z przewagą wieży czarna już tutaj białe nie są w stanie nic zrobić. Jeszcze zbiły tutaj, oddały kolejne dwa punkciki i dopiero w tym momencie grający białymi uznał się za pokonanego. Poddał grę. Współcześnie poddają się zawodnicy trochę szybciej, też niechętnie, natomiast nikt się nie lubi poddawać. Dobra, słuchajcie, jedną rzecz na podsumowanie, coś co mi się bardzo w tej partii spodobało. Tutaj, w tym momencie, kiedy czarne wyszły tym gońcem, słuchajcie, to jest taki w obronie francuskiej na przykład, często mówi się, że ten goniec jest słaby, ponieważ jest zablokowany przez ten łańcuch pionów, ale tutaj nie ma pionka na F siedem, którego czarne wysłały tam wcześniej, więc to jest coś, coś warte zapamiętania z, z tej partii klasycznej, możemy się tego uczyć. Po pierwsze, rozwijamy wszystkie figury, zanim pójść, przystąpimy do ataku. Tutaj białe przystąpiły do ataku bez rozwijania figur i miały z tego powodu, ten atak nie wyszedł, czarne miały więcej figur w grze i to czarne tak naprawdę zaatakowały, a nie biały. Natomiast też druga bardzo fajna rzecz, że figura, która była w tym momencie wydaje się być najsłabszą figurą czarnych, zablokowany goniec, w tej partii okazało się, że Staunton tak zadbał o tego gońca, że on tutaj siał po prostu największy zamęt i to ten goniec wygrał czarnym tą grę, bo jeżeli taki słaby goniec zablokowany uda się go wydostać za tego łańcucha pionów, to tam po drugiej stronie są idealne pola dla tego gońca i o tym warto wiedzieć i pamiętać. Dobra, mam nadzieję, że ta partia się Wam podobała. Była to partia numer dwa. Jesteśmy w roku tysiąc osiemset czterdziestym trzecim. W kolejnym odcinku przesuniemy się pewnie parę lat do przodu, aż dojdziemy do czasów współczesnych. Taki jest plan. Dzięki bardzo dzisiaj za oglądanie. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.